Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałem wam zaprezentować, jak udało mi się zmodyfikować konsolę Sega Dremcast. I jest to moja autorska modyfikacja. Konsolę zmodyfikowałem wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Jest to mój autorski projekt, a więc zapraszam po kolei, jakie modyfikacje zostały wprowadzone w konsoli. Pierwszą modyfikacją konsoli jest zmiana obudowy na nową przezroczystą, plus dodatkowe logo Dreamcasta, nowe w kolorze metalicznym. Całość naprawdę prezentuje się świetnie, fajnie to wygląda, naprawdę świetny projekt. Koszt obudowy to waha się w cenie od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Naprawdę wygląda to pięknie, bo niestety moją konsolę zaatako-, zaatakowała żółtaczka i, y, cała konsola, y, zrobiła się żółta zamiast biała, jak była w oryginale, ale ta modyfikacja naprawdę robi robotę, świetnie konsola się prezentuje. Wszystko jest fajnie dopasowane, wykonane z fajnego plastiku. Naprawdę polecam każdemu tą modyfikację. Kolejną modyfikacją konsoli jest zamontowanie zewnętrznego zasilacza, czyli wymontowanie wewnętrznego zasilacza i zastąpienie go specjalnym układem do zasilania zewnętrznego, który znajduje się tutaj. Montujemy oczywiście tutaj z tyłu, w zestawie jest gniazdo nowego zasilania zewnętrznego. Dostajemy płytkę główną oraz taki zasilacz zakońco-, za-, zakończony taką końcówką. Długość kabla to dwa metry, a koszt takiej modyfikacji to sto pięćdziesiąt złotych. Dzięki takiej modyfikacji konsola nam się nie przegrzewa, wszystko chodzi stabilniej, naprawdę spoko opcja. Jeśli ktoś lubi długo grać na konsoli, na pewno ta modyfikacja przyda mu się. Kolejną trzecią modyfikacją jest zakup specjalnej przejściówki, czyli adaptera H D M I.
Jest to specjalny adapter, dzięki któremu możemy podłączyć konsolę przez K D, kabel H D M I. Yy, ta przejściówka naprawdę poprawia jakość obrazu wyświetlanego na telewizorze. Świetna sprawa, naprawdę w porównaniu do oryginalnego kabla jakość i ostrość obrazu na telewizorze, telewizorze jest naprawdę o wiele lepsza, jak i sam dźwięk. Koszt takiego adaptera to waha się od stu do stu pięćdziesięciu złotych. Naprawdę warto kupić tą przejściówkę, robi robotę. Czwartą, a zarazem najważniejszą modyfikacją konsoli jest zamiana, wymiana napędu C D na G D M U, czyli jest to czytnik kart S D, dzięki któremu możemy mieć całą bibliotekę gier na Dreamcasta bez potrzeby kupywania płyt. Koszt takiego czytnika G D M U to waha się od czterystu do pięciuset złotych. Oczywiście musimy jeszcze dokupić kartę S D, czyli koszt kolejnych stu złotych. Za nagranie gier dziękuję Grajbudzie, polecam jego oczywiście kanał, odwiedźcie, prowadzi fajne live'y z retro konsol. Jeszcze raz dzięki za nagranie gier na G D M U. Jest to naprawdę świetny czytnik gier, a zarazem świetna modyfikacja. Polecam każdemu fanowi Dreamcasta taką modyfikację. Jest naprawdę świetna, świetnie się sprawdza. I tak właśnie prezentowałaby się moja autorska modyfikacja konsoli Segi Dreamcast. Koszt takiej modyfikacji to tysiąc złotych. Ocencie sami, czy to dużo, czy mało. Y, wszystkie akcesoria i modyfikacje zakupiłem na AliExpress. Ja ten projekt oceniam, że naprawdę wyszedł mi bardzo fajny. Wszystko działa sprawnie, naprawdę polecam tę modyfikację. Wyszedł mi tak zwany sztos. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie, którą może macie modyfikację, którą, którą Wam się najbardziej podoba. I tak właśnie cały projekt by wyglądał. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć, miłego dnia życzę.